Ludziska, z tej strony fabo284, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w LEGO Brawls, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Więc tak, ostatnio od naszego odcinka no za dużo nie grałem w to, tak szczerze, no zdobyłem tam 3 rundy chyba zagrałem, no i zdobyłem tam parę postaci, no jak widzicie. Ostatnio chyba odblokowaliśmy tą panią, tu mam jeszcze lepki blaster obcego, no i to tyle. Nie, chyba jej nie wiem, jej chyba nie odblokowywaliśmy. No bynajmniej mi się wydaje. Dobra, zagraj, bijatyka już włączmy i zagrajmy, no. W ogóle jestem ciekawy, czy to jest z graczami, czy z takimi botami. O, ile osób na losowe? Nie. Co jest? Dlaczego tyle na losowe? O co chodzi? Jakby nas... Ty... Nie. No nie, dawać losowe. To Ninjago to jest strasznie słabe, jakby to jest najgorsza, jaka minigra powstała, więc... No to jest najgorsze. I no i Ninjago, no wyszło, tak. W ogóle dlaczego każdy ma teraz skiny z tego, z Lego Ninjago? Jest ten robot taki, jest, nie pamiętam, no ten taki niebieski Zane można powiedzieć, Garmadon i Nia była jeszcze. Więc to jest strasznie dziwne. Nie pamiętam na serio, ja mam nawet figurkę, minifigurkę tego niebieskiego Zane'a, czy co to tam było. Ale no, aha, dobra, spróbujmy jeszcze raz. Wyrzuciło nas. Dobra, już nas ładuje. Ech, i proszę, nie Ninjago. Wow, nikt na Ninjago nie głosuje. Ale słabo, że teraz nie ma nigdzie budowania takiego zamku. To było najlepsze. No nie, piraci wygrałem. Proszę, nie piraci. Piraci byli słabi. Słaba ta... O nie! Ninjago jest, ale takie lepsze, bo to jest bitwa, nie? I znowu... I znowu jest ten niebieski Zane. Zane. Zane powiedziałem? Nieważne.
Wow, jaka emotka. Dobra, nie. A, dobra, to nie Ninjago, tylko kosmici. Wyeliminuj innych brawlerów. Ta mapa jest trochę wkurzająca. Dobra. I zabieramy mu żyćko. No, wyjdź z tego. No hej. Hej, typku. No nie, jakiś duch. No co jest? Dlaczego nie mogę bić? Ej, nie mogłem bić, to jest dziwne. Mija mnie zabiła. Ej, ale to jest inna jakaś mapa niż ta zawsze, co była. O, po co ja zużyłem to leczenie? Super, to jest Ninjago jakieś. Dobra, atakuj. A, zabił. Dobra. Atakuj pięść. Aha. No akurat na mnie, no to dziwne jest, że coś na mnie się tak zbierają, ale teraz zabiłem jakiegoś typa, nie wiem jakim cudem nawet, ale no. O, przegrywam. No chodź tu, Nia. Ta Nia każdego zabija. Bynajmniej mnie. Nie, tak zabiłem ją. Nie zabiłem jej. Ej, nie, ja tą panią muszę zabić. Oho, super. Gdzie ta pani jest? To tu jest. Ale ona tylko... Ona ciągle naciska. Nia to jest... Ta, nie, Mia. Aha. Gościu nie zabił nikogo. Super. No super, jakąś pałką mnie zabiła teraz. Co jest? O, co to jest? A, dobra, dobra, wiem. Pani Nia umiera. Chyba że teraz będzie miała... No nie, no tego gluta ma. Ech, gościu zdobył właśnie swoją pierwszą likwidację. No nie no. Skąd jest tyle tych, nie wiem, glutów. O, glutów. No co na mnie, gościu, jakieś... Mija, o, zabiłem Miję. Gdzie jest ta Mija? Chodź tu, Mija.
Przegrałem, no. Ale ona miała 15 zabójstw. To coś nie halo. Ale no dobra, no. Niech będzie. O, jestem trzeci. Maja. Ja widziałem Mia. Bo ja mam zasłonięty trochę ekran, dlatego tak widziałem, więc no nieźle. Najpierw Mia, później Mia, teraz Maja. Widzicie? Dostałem odrzut. Odrzut tam był. O, jest! Jest budowanie bazy. Tak, budowanie bazy jest najlepsze. To jest najlepszy tryb. Dobra, jest. Bój o zamkową bazę. Ej, głupie to jest, bo dałem gotowy, że jestem, nie? Gotowe. A mnie chciało wyrzucić. Zaatakuj bazę, no dobra. Ja w to... O, dwóch woźnych mają. Super. Śmieje się ktoś? Jak się przyłączę? Dobra, no zbieraj klocki. No to wiem. Ale im więcej uderzeń, tym tego. W te wagoniki to tym więcej jest tego. Klocków. Co to było? A, dobra. Świnki. Rozwalam im wieżę. O nie. No, nie, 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 nie. O! Kasa. No nie. No. O, ho, ho. Co we mnie strzelasz? Świnki, co wy chcecie nam zrobić? Nic nam nie zrobią. No, chyba że się odmieniam. Ej, on ma tarczę, a nic nie może zrobić. To jest głupie trochę. Dobra, jest. Jak coś nie pamiętam, ile się tu zbierało, ale chyba to było 500. No i trochę wybuchli. Nie, to było 200. A tak. Ała. No atak skończył się tak, że zginąłem, no ale okej.
No nie, no rycerz nam zabija każdego. U, kasa. Kasa. Znaczy pieniążki, no. Pieniążki a kasa to chyba to samo, nie? Tak mi się... No nie rozwalaj nam tego. Okej, udało się. No nie, o kury! Atakujcie kury. Oni mają wieżę na 10. Patrzcie, rozwalam im wieżę. Hop. No nie dostarczaj tu klocków. Chcę wam zrobić to na minusie, bo chyba dało się. O, dobra, my wygrywamy. Dobra, 3 oni mają. Dobra, wygraliśmy. Dobrze. Okej. No nasza drużyna wygląda jak O, no dziękuję. Widzicie? Jak ja jestem dobry? Na pierwszym miejscu. Uuu, dostaliśmy tego kosmitę. No nie wiem, co to jest. Pilot kosmita. Dobra, no wiedziałem, że to pilot kosmita, nie? To jest wiadomo. To był pilot kosmita. Nie, ja chcę iść otworzyć paczuszkę. Otwórzmy paczuszkę. Aha, jeszcze jedna gra. Nieźle. Dobra. To... U Jurassic World. Gościu płacze. Jak się... No nie, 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 nie. Chcieli mi już zmienić postać. Haha. Co to jest? Jakiś... Mamy fan... Co to jest? O, woźny jest. Jeden normalny woźny, bo ja też w sumie normalnego skina nie mam, ale no dobra. Niech będzie, ale ja mam chyba najnormalniejszego. T-Rex może uzbierać więcej punktów, ale stanowi większy cel dla wrogów. No. Co to jest w ogóle? W ogóle dziwne to jest, że to jest ustawione jako tego. Jako dwie drużyny, nie? Tutaj każdy na każdego. O, dobra jest.
Ja pewno nie, ja zapewne nie będę miał T-Rexa nigdy, nie? Proszę, o, co to jest? No tutaj był T-Rex. Zawsze. Ale to zawsze. O, ho, ho. O, zabiłem kogoś. Co jest? Duchy jakieś. Duchy. Super, ktoś ma T-Rexa. Uciekam. Uciekam. Super. Ktoś miał T-Rexa. Ale ten gościu w bańce jest za mocny. No nie. Rączka mi się rozbiła. No nie, co to jest? No dlaczego ten typek ma coś fajnego zawsze? Atak. T-Rex? No nie. Ten jest bez sensu. T-Rex lepszy. T-Rex jest rzadki bardzo. Ktoś tu z ptakiem utknął. O, znaczy no jak on się nazywał ten latający? Oho. No dobra, pokonujmy Nic się nie stało, okej? Nic. No. Ej, on mi ucieka. Nie, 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 nie. Teraz no to ja uciekam, nie? Fu, fu, fu. No nie, ktoś ma T-Rexa. No nie, zginąłem. Dobra. No nie, no on ciągle ma to machanie tym czymś. O, co się stało? Dlaczego to się zniszczyło? Nieważne. Atak. No nie no. Leć.
O, kolejny T-Rex. No nie. Ja mam 4 likwidacje, a gość ma 9 już. Ej, on ma 9, co? Dobra. Mamy już paczuszkę. No, ale on ciągle miał T-Rexa i skąd on miał w ogóle tego T-Rexa? Dobra, wyjdźmy już. Otwórzmy paczuszkę. U, miecz dostaliśmy. Ej, ale ten miecz już był. Ten miecz to był początkowy miecz. Tylko że niebieski albo różowy. Ta kosmonautka miała. Dobra, wyjdźmy. Pewnie było teraz to budowanie bazy, czyli najlepszy tryb, ale no trudno. Dobra, co będzie z saszetki? Ja obstawiam, że coś słabego, czy nigdy nie zagram, ale no dobra, dawaj. <laughs> Dziewczyna w strączku grochu. Co jest? <laughs> Co jest? Dobra, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. W tym miejscu zakończę odcinek. Widzimy się w następnym odcinku i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Pa, pa ludziska!